Hello, The Bigger Picture of English. Drodzy Państwo, bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie, pomoc i wkład w pisaniu książki pod tytułem Porusz góry. A dzisiaj mam przyjemność przeczytać dla Was do niej już gotowy wstęp. Drogi czytelniku, mogę sobie tylko wyobrazić, co przeżywasz, robiąc kolejne podejście do angielskiego. Prawdopodobnie nie jest to pierwszy raz, kiedy samodzielnie starasz się znaleźć dla siebie rozwiązanie. Z kolei, jeśli to twój początek pozaszkolnej przygody z angielskim i chcesz to zrobić solidnie, to przyjmij moje gratulacje. Bez względu na jakim etapie podróży na językowy szczyt się znajdujesz, ta książka jest dla ciebie. Znam setki osób i jestem pewien, że jest ich jeszcze więcej, których próba nauczenia się angielskiego ku ich rozczarowaniu idzie jak po grudzie. Wielu z nich ma za sobą liczne kursy i szkoły lub tak długą od nich przerwę, że dotychczas zainwestowane czas i pieniądze trzeba uznać za nieodwracalnie stracone. Ich frustracja z tego powodu sięga zenitu. Samo patrzenie na taki stan rzeczy zawsze budziło i budzi we mnie ogromny sprzeciw. Oprócz tego poczucia marnowania czasu i atłasu, zauważyłem jeszcze jeden, co gorsza, pomijany efekt uboczny takiej nieudolnej edukacji. Jest to złamanie ducha i zabicie umysłu ucznia przez odczłowieczone formy edukacji, z angielskiego beginner's mind. Uczeń nie jest osobą, a jedynie numerkiem w dzienniku lub kolejnym klientem do odhaczenia. Serce mi pęka, widząc twarze przepełnione zrezygnowaniem, puste spojrzenia oraz słysząc, że już nigdy się nie nauczę. Przykre i smutne. Pamiętam, jakimi pięknymi i odważnymi pomysłami cieszyli się moi koledzy i koleżanki, kiedy byliśmy jeszcze mali. Do dziś czuję tę radość bycia i poznawania świata wypełnionego młodymi duszami, które mnie otaczały, zanim zetknęliśmy się z formalną edukacją. Ja miałem to szczęście spotkać takich nauczycieli, którzy pomogli mi utrzymać ten ogień entuzjazmu żywy we mnie. Pragnę z całego serca obudzić ten ogień również w tobie i włożyć z powrotem w twoje ręce moc kierowania twoim uczeniem się angielskiego. Aby to ułatwić, użyję metafory i opowiem ci o uczeniu się angielskiego w perspektywie podróży.
Pokażę Ci całą mapę oraz krajobraz. Zabiorę Cię w podróż, razem spakujemy plecak i z lotu ptaka pokażę Ci drogę prowadzącą na językowe szczyty. Pośród tych wszystkich elementów w niniejszej książce my skupimy się właśnie na drodze. Uczenie się idzie nam najłatwiej i najlepiej, kiedy ta droga jest jasna, zrozumiała i prosta, więc na najbliższych stronach sobie ją wyprostujemy. Opowiemy sobie o tym, czym ta droga jest, o tym, co nas z nią łączy oraz o tym, jaki my mamy na nią wpływ. Witam Cię w Bigger Picture of English, angielski z perspektywą na językowe szczyty. Gotowy? Let's go!